W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój, nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj wspominamy świętą, do której można by odnieść słowa dzisiejszej Ewangelii. Osoba prosta, osoba zwyczajna, dziewczyna z biednej rodziny, chorowita, słaba, niewykształcona. Ale Pan Jezus powierzył jej wielką misję. Orędzie miłosierdzia skierowane do całego świata. Jak sama pisze, powiedział do niej: wysyłam Ciebie do całej ludzkości z moim miłosierdziem. Nie chcę karać ludzkości, ale pragnę ją uleczyć, przytulając do swego miłosiernego serca. Jesteś sekretarką mojego miłosierdzia. Dzisiaj tę prostą, zwykłą kobietę, zakonnicę, wspominamy. U podstaw jej duchowości leży najpiękniejsza tajemnica naszej wiary, mówiąca o miłości miłosiernej Boga do każdego człowieka. Siostra Faustyna zresztą, idąc za regułą zakonną swojego zgromadzenia, często rozważała, co Bóg uczynił dla człowieka przy jego stworzeniu, jak wiele Syn Boży wycierpiał dla naszego odkupienia, jak wielkie skarby pozostawił dla nas w Kościele Świętym i co nam przygotował w chwale. I echem tych rozważań są teksty w dzienniczku mówiące o dobroci Boga.
Siostra Faustyna szczególnie rozmyślała nad tajemnicą miłosierdzia Bożego, nie tylko w oparciu o teksty Pisma Świętego, ale także czytając w księdze swojego życia. Takie rozważanie tajemnicy miłosierdzia Bożego doprowadziło ją do wniosku, że w życiu człowieka nie ma ani jednej chwili bez miłosierdzia Bożego. Ono jest jak złota nić wpleciona we wszystkie chwile naszego istnienia. I to jest również zaproszenie dla nas, żeby widzieć miłosierdzie Boże w naszym życiu i żeby do miłosierdzia Bożego się uciekać. Poznawanie tej tajemnicy doprowadziło ją do szczególnego odkrycia Boga w swojej duszy. Sama mówi, wnętrze mojej duszy jest jakby wielkim i wspaniałym światem, w którym mieszka Bóg i ja. Poza Bogiem nikt tam nie ma wstępu. I dalej cieszę się Bogiem we własnym wnętrzu, tu z Nim ustawicznie przebywam, tu z Nim przebywam bezpiecznie. I to poznawanie tajemnicy miłosierdzia Bożego rodziło i rozwijało w jej duszy postawę ufności wobec Boga, a także pragnienie, żeby ten przymiot Boży odbić we własnym sercu i również, żeby się dzielić tym bogactwem z innymi. I Pan Jezus, kierując bezpośrednio jej życiem wewnętrznym, chociaż oczywiście, że wielka rola, jak się czyta jej dzienniczek, to zadziwia i posłuszeństwo wobec spowiedników, szczególnie wobec księdza Sopoćki oraz ojca Andrasza, jezuity. To wszystko rodzi w niej postawę wielkiej ufności wobec Boga. I ta ufność nie oznacza ani pobożnego uczucia, bo uczucia mogą być zwodnicze, ani czysto intelektualnej akceptacji tej prawdy wiary, ale tworzy w niej całościową postawę życiową człowieka wobec Boga, która się wyraża w wierności woli Bożej zawartej w przykazaniach, obowiązkach stanu czy w rozpoznanych natchnieniach Ducha Świętego. To są te trzy punkty, które można by powiedzieć do każdego z nas się odnoszą.
Wola Boża objawia się w przykazaniach Bożych, w obowiązkach stanu, czyli w tym, co mamy czynić ze względu na nasze miejsce w społeczeństwie świeckim czy w Kościele i w wierności i natchnieniem Ducha Świętego. I ten, kto poznaje tajemnicę miłosierdzia Bożego, wie, że wola Boża ma na celu wyłącznie dobro człowieka w perspektywie wieczności. I dlatego ona również, która nie miała lekkiego życia, wprost przeciwnie, liczne choroby, liczne dolegliwości, czasem i niezrozumienie ze strony współsióstr, czy niezrozumienie ze strony Kościoła, kiedy mówi o nabożeństwie do Najświętszego Serca Jezusowego, to wszystko nie zrażało jej, bo mówi: z tym się liczę i to jedno jest mi wszystkim, tym żyję i z tym umieram, a to jest święta wola Boża. Ona jest mi pokarmem codziennym. I ta ufność w duchowości świętej siostry Faustyny określa jej stosunek do Boga, natomiast słowo miłosierdzie oznacza jej postawę wobec drugiego człowieka. Źródłem, wzorem i motywem dla ludzkiego miłosierdzia jest miłosierdzie Boże. I dlatego miłosierdzie różni się od naturalnej dobroczynności czy jakiejś filantropii. Miłosierdzie to jest piękna cnota. Duchowość świętej siostry Faustyny charakteryzuje także umiłowanie Kościoła jako matki i mistycznego ciała Chrystusa. Charyzmat przybliżania tajemnicy miłosierdzia przez czyn, słowo, modlitwę, zwłaszcza wobec dusz zagubionych, umiłowanie Eucharystii i szczere nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy Maryi. W szkole tej duchowości możemy uczyć się poznawać tajemnicę miłosierdzia Bożego, uczyć się kontemplacji Boga w naszej codzienności, wyrabiać w sobie postawę zaufania wobec Boga w każdej sytuacji i miłosierdzia względem bliźniego. Jest to duchowość głęboko ewangeliczna, zarazem prosta, możliwa do zastosowania w każdym powołaniu i środowisku, również i w naszym życiu. I do tego jesteśmy zaproszeni. A na zakończenie jeszcze chciałem jedno zdanie z dzienniczka przeczytać.
Siostra Faustyna tak mówi. Gdy się modliłam za Polskę, usłyszałam te słowa. Polskę szczególnie umiłowałem, a jeśli będzie posłuszna mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne moje przyjście. Nie wiemy, kiedy będzie koniec świata. Nie wiemy, czy tą iskrą to było przyjście i pontyfikat Jana Pawła II, czy może coś innego jest przewidziane przez Boga. Ale jedno jest pewne. Jeżeli jako konkretne osoby i jako naród będziemy trwali w wierności Panu Jezusowi, to możemy być bezpieczni. Jeśli będziemy Go opuszczać, to i On nas opuści. Niech również ta refleksja w tych czasach, bo przecież każdy z nas jest odpowiedzialny za to dobro wspólne, jakim jest Polska, niech nam daje również do myślenia w tym czasie, jaki przeżywamy.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.